Siemanko, siemanko, witajcie na kanale Mami Tilda, a ja witam Wam w kolejnym filmie. I zaraz biorę się za tworzenie nowego kalendarza. Opowiem Wam o tym, jak przebiegło spotkanie w piątek, które wywraca moje życie do góry nogami przez najbliższe 2 miesiące. I o tym, jak wielkie szczęście mnie spotkało, jak bardzo, nie wiem, siła przyciągania działa, coś, jakieś energie, które sprawiają, że to się już dzieje. Ale o tym już za chwilkę. Mój piesio się tutaj wylizuje i mlaska. Nienawidzę mlaskania. Po prostu odgłos mlaskania wywołuje we mnie od razu napięcie takie ble. No ale okej, to mój problem. Niech piesio robi co chce. I podczas tworzenia nowego kalendarza opowiem Wam co nieco, co się działo w ostatnim czasie. A działo się dość sporo. Ja tworzę sama kalendarze. One wyglądają mniej więcej tak. Od poniedziałku do niedzieli. Zaczynam malować krateczki. Mogłabym wydrukować, ale nie mam teraz dostępu do drukarki. Zaczynam od rysowania kwadracików. Raz. Najpierw muszę się skupić. 2, 4, 5, 6, 7. Dlaczego? Bo teraz będę sobie rysowała w dół, a potem obracam karteczkę i tu mam miejsce na napisanie dni tygodnia. <laughs> Także to taki mój sposób. W piątek byłam na spotkaniu w sprawie Tagesklinik. Tagesklinik to jest taka klinika, w której zajmują się osobami, które wychodzą między innymi z depresji, czyli na obrazku, i pomagają przywrócić taką strukturę dnia codziennego. Pomagają wrócić do normalności, ja to nazywam. Chociaż dla mnie to niekoniecznie oznacza normalność, bo wiąże się z tym temat również mojego niezdiagnozowanego jeszcze ADHD i prawdopodobnie spektrum autyzmu, które jestem w 100% pewna, że mam, ale to nie o tym dzisiaj. I ja już dostałam propozycję, żeby iść do Tagesklinik na początku wakacji, ale wtedy nie byłam gotowa. Wiedziałam, że dzieciaki wyjeżdżają na całe wakacje i bardzo chciałam sobie ogarnąć mieszkanie. Potrzebowałam tego, wszystko uporządkować, zrobić po swojemu, nauczyć się nowej struktury dnia codziennego, ale w domu.
Bo łatwo się funkcjonuje poza domem, kiedy się w tym domu nie jest na przykład, bo się uczy, w sensie będąc na wakacjach, można wstawać o której się chce, kiedy się chce, jak się chce, robić co się chce, a co innego, gdy się jest w domu, ma się pod opieką psa. Co prawda nie było dzieci, więc mogłam bardzo delikatnie powrócić do codziennej rutyny, ale w domu. Ze sprzątaniem, z jedzeniem, gotowaniem, z ogarnianiem psa i tak dalej, i tak dalej. No a teraz przyszedł czas, żeby wyjść na zewnątrz. I ja mam problem z tym, że gdy idę na jakieś spotkanie albo wychodzę z domu, to po powrocie do domu moja struktura dnia nie istnieje. Ja po prostu nie wiem, za co się zabrać. Już pomijając to, że jestem zazwyczaj przebodźcowana po takim wyjściu, to w dodatku po prostu przez to, że muszę nabrać sił, moja dopamina musi znowu wrócić do jakiegoś normalnego poziomu, to potrzebuję dość sporo czasu na to i przez to całe funkcjonowanie w ciągu dnia się rozpada, a im dłużej to trwa, tym trudniej mi wrócić do tego, co było. Teraz jestem pod opieką lekarzy, no będę pod opieką Tagesklinik, więc mogę sobie pracować nad tym. I taka Tagesklinik trwa 2 miesiące. I podczas spotkania dowiedziałam się, że wchodzę na listę oczekującą i że najbliższy termin, kiedy mogę spodziewać się przyjęcia, to jest wrzesień, październik, połowa października. Tak optymalnie. Tak optymalnie. I ja, gdy szłam na to spotkanie, byłam pewna, że w poniedziałek, we wtorek zaczynam Tagesklinik. I z takim przekonaniem tam szłam. Dzwoniłam potem po powrocie do mojej mamy, że ten termin dopiero będzie w październiku, no ale w sumie okej, ale że spoko, ja coś czuję, że będzie i tak wcześniej ten termin. No ale nie spodziewałam się, że dzisiaj o godzinie 9 dostanę telefon, że zwolniło się miejsce i że mogę rozpocząć już jutro, czyli tak jak sobie zaplanowałam. Więc dla mnie to jest niesamowite, jak pewne rzeczy się wydarzają. I ja sobie tylko powiedziałam w głowie, że ja we wtorek zaczynam. Mojej mamie tak bezpiecznie powiedziałam, że no chyba we wrześniu tak coś czuję, żeby się zaczęło. A tu mamy koniec sierpnia, a ja zaczynam Tagesklinik, więc jestem przeszczęśliwa. Co prawda już w mojej głowie Przyjęłam to, że moje przyjęcie ma być w połowie października, ewentualnie wrzesień. I w tym czasie planowałam zająć się właśnie diagnozą ADHD moją i dzieci, bo podejrzewam, że również dzieci mają ADHD. No ale w takim razie to poczekaj jeszcze te 2 miesiące, tak jak wstępnie planowałam, i zajmę się tym po wyjściu z kliniki. Bo ja nie potrafię robić kilku rzeczy na raz. <laughs> W sensie jedna rzecz, która zaprząta moją głowę i nad którą pracuję w jednym momencie. Nie jestem w stanie robić kilku rzeczy naraz i już przyjęłam to, że tak jest i koniec, kropka. I tak jest. I tego się trzymam. Oki, piszmy dni tygodnia. Chciałam okno zamknąć, bo jakieś koszenie trawki się za oknem rozpoczęło. Brakło mi jednego tygodnia. Mój kalendarz jest na 7 tygodni teraz. Brakło mi jednego tygodnia, żeby zaznaczyć urodziny od młodszego dziecka. Ale to ja sobie tutaj zaznaczę wstępnie. To będzie 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2. Tu jest 20. Ok. I tu będzie Geburtstag, więc party może zrobimy w sobotę przed urodzinami albo tydzień później. We will see, ponieważ do 13 bodajże mamy ferie. Tak mi się wydaje. Muszę sprawdzić w innym kalendarzu. Tu mam rozpisane wszystkie ferie i faktycznie do 13 mamy ferie od 21. Dobra, ja najpierw zaznaczę sobie wolne, ale jakimś siwym bym chciała. Dobra. Najpierw weekendy zawsze zaznaczam. Dla dzieciaczków, chociaż one już to tam ogarniają, kiedy weekend jest. I zaraz im ferie zaznaczymy. Nie ma to jak mieć ferie po półtorej miesiąca chodzenia do szkoły. Także spoko. Pyk, pyk, pyk. Ok. I od 13, od 21, czyli tu, tu, tu do 13. 3 tygodnie ferii. Nice. Nice. Teraz moje dni. Właśnie to chciałam zrobić w piątek, po tym spotkaniu, kiedy mieli mi powiedzieć, że we wtorek zaczynam. I chciałam właśnie sobie zrobić mój kalendarz <laughs> dla siebie. Ale zrobimy go teraz. Cieszę się, strasznie się cieszę. Będę miała Kunstterapii, Bewegungsterapii. Tak naprawdę ja powróciłam do ruchu właśnie podczas pobytu w klinice, bo na miarę moich możliwości korzystałam z tych zajęć, które tam były i dzięki temu moja kondycja zaczęła wracać, bo nie poddawałam się tak łatwo. Bo wcześniej to było tak, że w momencie, gdy łapałam zadyszkę albo czułam się zmęczona, to odpuszczałam. A A tam po prostu nie odpuszczałam i próbowałam dalej. I teraz, gdy jechałam do kliniki, to trzeba wejść na takie bardzo wysokie schody. I wtedy, gdy pierwszy raz po nich chodziłam, gdy dojeżdżałam do domu i tak dalej, to wejście na te schody wymagało ode mnie tak dużo wysiłku, a wczoraj weszłam i byłam tylko lekko zmęczona. Czyli moja kondycja się już poprawiła i to o sporo, więc jestem z siebie naprawdę dumna. Schudłam znowu troszkę, ale aktualizację co do diety, wagi i tak dalej zrobię w jakimś kolejnym filmie. Dobra, kalendarz zrobiony. Nie mam na razie więcej terminów do wpisania, a nie, jeszcze tu mam terminy odnośnie mojej pracy. Więc tak, 8:30, tu na pewno, kafe, 8:30 i mój termin, właśnie moje terminy. Dobra, ja sobie teraz pozaznaczam terminy i zaraz do Was wracam. Nakleję sobie jeszcze kalendarz na lodówkę, bo tam on ma swoje miejsce i wracam do Was za chwilę z jeszcze paroma opowieściami. Nie wiem, jak ja mam nagrywać, żeby mi się ostrość nie gubiła na twarzy. Próbuję różnych ustawień, nie wychodzi mi to. Mam nadzieję, że w końcu uzbieram na nowy telefon i będzie mi łatwiej nagrywać, ale póki co rozmazane tło i gorsza jakość to chyba jedyne rozwiązanie, jakie znam. Muszę włosy zafarbować, bo już mam odrosty dość spore. Chciałabym zdążyć z tym dzisiaj, przed jutrzejszym rozpoczęciem Tagesklinik i to mam jako zadanie na dzisiaj, pomalować pazurki, zrobić pedikir i manikir. Nałożyłam pierwszy raz od dawna samoopalacz na skórę. Póki co nie widzę żadnych plam, więc jest ok. Nie mam żadnych wyprysków na twarzy. Zawsze się boję, nakładając samoopalacz, że mnie wysypie. Ale póki co nie ma żadnych wyprysków, więc spoko. Nałożyłam drugi raz samoopalacz na nogi i na brzuch, bo ręce mam opalone od słońca, a nogi i brzuszek niestety się nie opaliły. Zresztą ja też opalania za bardzo nie lubię, wolę siedzieć w cieniu. I w weekend byłam z dzieciakami na basenie, na tym darmowym basenie, które znajduje się w samym centrum Bern. I ogólnie basen jest super. Są tam 3 baseny, jest do skakania na trampolinie. Okazało się, że tam są 4 metry aż na głębokość.
Mój starszy syn tam wchodził, ale strasznie zimna woda jest tam. I ja myślałam, że ta woda jest tylko zimna dla mnie, ale okazało się, że dla moich dzieci również jest za zimna ta woda i nie miały fanu z kąpieli. Co prawda młodszy to tam po jakimś czasie się przyzwyczaił i sobie śmigał w tej wodzie, ale starszy no nie bardzo. I ja też nie bardzo, bo dla mnie ta woda jest za zimna. Ona jest dla mnie lodowata. Ona niby ma 23 stopnie. Nie, to jest dla mnie za zimna. <laughs> I dla mnie ona ma dużo mniej. <laughs> Dla mnie to jest takie 19, bym powiedziała. W każdym bądź razie byliśmy tam pół dnia, wróciliśmy do domu, ja się potem przespałam, a wieczorem pojechałam z dzieciakami na koncert. Co prawda chciałam jechać sama i zostawić dzieciaki pod opieką, ale zauważyły, że wychodzę, ubrały szybko buty, mój błąd, bo nie były gotowe jeszcze do spania <laughs> i mogłam się wymknąć później, że tak powiem. No ale zgodziłam się, żeby pojechali ze mną. Niestety oglądanie koncertu, słuchanie koncertu z dzieciakami to jest ponad moje siły wyłączenia się. No, trzeba mieć dzieciaki pod ciągłą obserwacją i ciężko się oddać muzyce, wsłuchać się, a ja bardzo lubię muzykę symfoniczną. Kiedyś, gdy mieszkałam w Polsce, to od czasu do czasu chodziłam do opery. Na balet, ale również operę chętnie oglądałam i wsłuchiwałam się, aż mnie ciarki przechodziły, gdy słyszałam muzykę, te śpiewy. Mało co rozumiałam, ale oddawałam się po prostu tym emocjom, które się pojawiały. Mniejsza z tym. W każdym bądź razie pojechaliśmy na ten koncert. Dzieciaki wytrzymały aż jeden utwór, oglądając, podziwiając tam panią dyrygent, bo była pani dyrygent, to była orkiestra symfoniczna z Bern. I potem już wycofaliśmy się, że tak powiem, z tłumu, staliśmy troszkę dalej. Ja trzymałam młodszego, żeby widział, a starszy w tym czasie nagrywał wideo. Mój starszy syn stwierdził, że chce zostać youtuberem. On ma telefon, który nie jest podłączony, że tak powiem, nie ma karty SIM. On ma na tym telefonie kilka gier i może nagrywać sobie wideo, robić zdjęcia. No i stwierdził, że weźmie swój telefon i będzie nagrywać wideo. Ja ściągnęłam mu program, na którym ja obrabiam filmy i stwierdziłam, że będę go wspierać w tym i go nauczę obsługi tego programu, a następnie będziemy publikować te filmy nie na YouTubie takim dla wszystkich, tylko na moim prywatnym kanale, gdzie ja sobie wrzucam na przykład przedstawienia od dzieci. Zgrywam je i to jest mój kanał, do którego ja mam tylko dostęp. Te filmy nie są dostępne dla nikogo, tylko dla mnie i w ten sposób pozwolę mojemu dziecku publikować. Co prawda on chciałby mieć już swoich subskrybentów, swoich jakieś lajkowanie filmów i tak dalej, ale Ja się nie zgadzam, jest za młody, ma 9 lat dopiero, więc jeszcze chwilę musi poczekać, ale w tym czasie może szkolić swój warsztat i sobie nagrywać, obywać się z kamerą. I właśnie co do obycia z kamerą, to ja zauważyłam, że mój syn nie ma w ogóle problemu z nagrywaniem poza domem. Jechał w autobusie, gadał do telefonu. Nie trzymał pod innym kątem niż ja trzymam. Nie tak, tylko tak. Więc faktycznie łatwiej. <laughs> Ale też nie zważał podczas koncertu na to, że ktoś się na niego patrzy, że on nagrywa filmiki. I to było dla mnie takie, okej, to ja mogę się tego nauczyć od niego. On się nauczy ode mnie montowania filmów, a ja się nauczę od niego, jak obcować z kamerą w tłumie. Bo on nie miał żadnego wstydu i robił to z taką lekkością. I dla niego było to takie normalne, bo on wie, że ja nagrywam wideo, on wie, że mam swój kanał, on wie, że mam swoich subskrybentów i on też by chciał. Także to takie dla mnie miłe, bo mogę też dzięki temu, co teraz robię, mogę wesprzeć mojego syna w jego hobby. I też zauważyłam, że nagrywanie filmów stało się moim hobby, bo podczas tej rozmowy przed Tagesklinik babeczka się mnie pytała, no a co ja robię w wolnym czasie? I tak opowiadam, opowiadam, opowiadam i ja mówię, no i od wyjścia z kliniki to ja nagrywam w ogóle cały czas filmy regularnie. I że to jest moje nowe hobby. W ogóle o tym zapomniałam, że to się stało moim już nawykiem, że ja publikuję wideo na YouTubie, że je nagrywam, że je montuję i to się stało moim hobby. I tak poczułam, kurde, pierwszy raz mam coś takiego od bardzo dawna, bo kiedyś to był taniec. Pierwszy raz mam to coś od dawna, co sprawia, że ja chętnie do tego wracam, robię to regularnie i po prostu to robię. I nie myślę o tym za wiele, po prostu to robię. I dało mi to takie poczucie nice. Takie poczucie, że ja wracam do siebie. Na zasadzie takiego nice, wracam do siebie, że widzę coraz więcej siebie w tym, co teraz robię. I tym miłym akcentem zakończę dzisiejszy film, a ja lecę teraz farbować włosy i na zakupy i zaplanować najbliższe dni, ten tydzień, bo chciałabym też robić sobie jedzenie do kliniki. Chciałabym tam nic nie kupywać, ponieważ mój budżet na ten miesiąc to już nie 20 franków, a 30 franków, więc jest do przodu. Jest do przodu już 30 franków, super.
I w przyszłym miesiącu może będzie jeszcze więcej, zobaczymy. Ale póki co 30 franków i chciałabym przygotowywać sobie lunch boxy na czas obiadu, bo tam chyba obiad mi nie przysługuje w tym Tagesklinik. Mam nadzieję, że będzie kawa za darmo, chociaż nie będę zła jak nie, bo ta kawa jest tam średnia, ale no zawsze to coś takiego darmowego, <laughs> z czego można skorzystać, ale chyba będę brała ze sobą kawę mrożoną i będę brała też kawę ciepłą. Zobaczymy. Póki co lecę i widzimy się w kolejnym wideo. Ciao, ciao!